Przed naszą kamerą Robert Rogala, nowy szkoleniowiec Zwolenianki Zwoleń, nie taki nowy, ponieważ pan już od lutego piastuje to stanowisko. Być może część kibiców nie wie, że jest pan także byłym piłkarzem Zwolenianki. Jak pan wspomina ten okres sprzed kilkunastu lat, kiedy grał tutaj pan w Zwoleniu?
No, muszę przyznać, że gdzieś tam zawsze sentyment do Zwolenianki był, bo jako <clears throat> młody zawodnik, wtedy bodajże 22-letni, miałem okazję tutaj pierwszy raz zagościć do Zwolenia. Później poznałem w tym czasie kilku kolegów, z którymi utrzymuję relacje do dzisiaj, przyjaźnimy się, spotykamy się, także naprawdę jest to bardzo sentymentalna podróż tutaj do Zwolenia. Natomiast tak jak mówię, nie możemy żyć przeszłością, w tej chwili mamy jakąś tam pracę do wykonania. Jestem po to, żeby ten zespół zaczął wreszcie grać na miarę oczekiwań tutaj przede wszystkim społeczności zwoleńskiej, no i przede wszystkim na poziomie takim, żebyśmy nie musieli się martwić o utrzymanie w klasie okręgowej.
W lutym mówił pan prezes Paweł Pilecki, że planowane są dwa wzmocnienia, że dostał pan zielone światełko na właśnie dwa wzmocnienia. Moje pytanie brzmi, jak wygląda właśnie kwestia związana z tymi wzmocnieniami i czy planowane jest więcej nowych sił?
No, na pewno trzeba też brać pod uwagę, że to są dwa różne okresy. Można powiedzieć, że zakończyliśmy tamten sezon, gdzie mieliśmy te wzmocnienia. Na tą chwilę kilku zawodników odeszło. Szukamy tych wzmocnień, bo w tej chwili jesteśmy w bardzo takiej skromnej kadrze. Będziemy szukali na pewno wzmocnień, bo tych 18 zawodników musimy mieć. Jeżeli chcemy tutaj nie drżeć o końcowy wynik w lidze, to musimy mieć przynajmniej 18 zawodników, tacy, którzy podejmą walkę na poziomie Ligi Okręgowej.
Przed naszym zespołem kilka intensywnych tygodni przygotowań i moje pytanie brzmi, jak będą wyglądały te przygotowania, na co pan trener najbardziej będzie zwracał uwagę podczas tego okresu przygotowawczego przed nowym sezonem?
No na pewno pierwsze 3 tygodnie poświęcimy tutaj na odbudowę tego, co straciliśmy poprzez kwarantannę i tutaj koronawirusa, bo większość zawodników jednak nie pracowało w ten sposób, w który byśmy chcieli. Nie mogliśmy gdzieś tam w pewnym momencie wyjść do lasu, pobiegać, więc te zaległości motoryczne są bardzo duże. Na tą chwilę jesteśmy w drugim tygodniu treningu, trenujemy dość ciężko. W sobotę wyjeżdżamy na pierwszy mecz sparingowy do Oronki Orońskiej. Orońsko czeka nas jeszcze przynajmniej 4, a myślę, że 5 gier takich szkoleniowych. To jest, tak jak wspomniałem, Oronka Orońsko w najbliższą sobotę, potem gramy z czwartoligowym Zamłyniem Radom, następnie zagramy z drużyną z Karyszewa. <clears throat> Ostatni sparing przed ligą zaplanowany jest z Jodą Jedlnia, natomiast też wiem, że w środku tygodnia na pewno spotkamy się pewnie z drugim Radomiakiem, być może zagramy też z juniorami Broni, także ten okres będzie na pewno intensywny, ale musi taki być ze względu na to, że zespół, można powiedzieć, że budujemy w tej chwili od nowa i żeby to wszystko zagrało, potrzebujemy tych gier jak najwięcej.
Poprzedni sezon dla Zwolenianki był dosyć wymagający. Byliśmy beniaminkiem na poziomie Ligi Okręgowej i moje pytanie, Jest następujące. Jakie są cele na ten sezon? Czy będziemy walczyć tylko o utrzymanie? Czy myśli pan o tym, że nasz zespół może powalczyć o coś więcej?
Ja myślę, że o celach będziemy mogli porozmawiać tuż przed samym rozpoczęciem ligi, bo na tą chwilę to dysponujemy składem 12-osobowym, więc ciężko jest określać cele. Jeżeli zrealizujemy sobie te transfery, o których tutaj mówimy i przyjdą ci zawodnicy, z którymi ja podjąłem rozmowy, to wtedy możemy gdzieś tam rozmawiać o jakichś celach. Na tą chwilę jedynym celem dla nas to jest przygotowanie zespołu na tyle, żebyśmy mogli spokojnie wystartować i nie bać się tutaj o całą rundę zbliżającą się, bo będzie na pewno ciężka. Jest dwa zespoły więcej w lidze, tych meczy będzie bardzo dużo, będą mecze w środy. Wiemy, jak to wygląda w ligach półamatorskich, gdzie w środy chłopcy pracują, będzie ciężko zebrać wszystkich na takie wyjazdy. Więc tak jak mówię, musimy mieć tą kadrę naprawdę obszerną i tutaj gotową do tego, żeby podjąć walkę.
Dziękuję panu bardzo serdecznie i życzymy powodzenia.
Przyda się na pewno. Dziękuję ślicznie.